Siemano, to znowu ja wiem, że możecie mieć mnie już dosyć, no ale nie ma tutaj tak dobrze. Lecimy z kolejnym dniem survivalu. Dzisiaj wyjątkowo bawimy się na Go Plus Becie, bo Go Plus Bet przygotował na dzisiaj dodatkową promocję, no i już tutaj tłumaczę, o co tutaj chodzi. Oczywiście promocja jest skierowana dla wszystkich nowych użytkowników, więc jeżeli nie masz tam konta, możesz takie założyć i możesz to zrobić z naszego linku, który będzie się znajdował w opisie e, filmu. No i żeby zapisać się do tej promocji, żeby tutaj móc powalczyć o dodatkowe dwie stówki, no to trzeba wpłacić minimum sześć dyszek. Oczywiście przy założeniu konta trzeba jeszcze pamiętać, żeby potwierdzić zgody marketingowe i zaraz po założeniu konta, żeby je zweryfikować. Później trzeba wpłacić właśnie minimum sześć dyszek i zagrać dokładnie za dwa złote na to, że dzisiaj Pogoń strzeli gola Lechowi. O dwudziestej trzydzieści Puchar Polski. No i to tyle w sumie, nie? Prosta tutaj sprawa. Ale trzeba tu jeszcze pamiętać, że do pierwszego depozytu przypisany jest również bonus. Bonus w postaci podwojenia od pięciu dych do trzech stów, więc jeżeli chciałbyś tutaj wpłacić więcej, no to możesz wpłacić nawet trzy stówki, ale żeby móc się zapisać do promocji meczu na mecz Lech-Pogoń, trzeba wpłacić minimum sześć dyszek i zagrać dokładnie za dwa złote na to, że Pogoń Szczecin strzeli gola. Oczywiście trzeba to zrobić z salda depozytowego. Za pozostałą część depozytu też trzeba coś tutaj zagrać. No i później oglądasz sobie meczyk, jeżeli Pogoń strzeli dzisiaj gola w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin. Dobrze mówię? Wyłączyłem sobie tego Facebooka. Fakt faktem, w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin bądź siedemdziesięciu dwóch godzin, nie wiem ile tutaj ma Go plus Bet, wpadają do, na twoje konto dodatkowe dwie stówki. Jeszcze raz, jeżeli tutaj jesteś oczywiście zainteresowany, jeszcze raz odsyłam tutaj do opisu tego filmu, tam wszystkie linki będą się znajdowały. Zanim przejdziemy do konkursu, bo dzisiaj oczywiście również będzie konkursiwo, zapraszam was wszystkich jeszcze na nasze media społecznościowe, Facebook, Instagram, Discord. Na tych trzech platformach każdego dnia dzieje się mnóstwo, mnóstwo naprawdę aktywności, jest nas tam sporo. Także jeżeli chciałbyś dołączyć, zobacz również tutaj opis. Linki będą się oczywiście tam znajdowały. Lecimy z konkursiwem. Dwie dyszki w Go plus Bet będą do zgarnięcia. I co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapka w górę pod tym filmem. Dawaj, dawaj, klikaj, nie krępuj się. Subskrypcja tego kanału. Również możesz tutaj kliknąć. W komentarzu typujemy dokładny wynik minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lechem Poznań a Pogoń Szczecin. Typujemy do godziny dwudziestej trzeciej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Go plus Bet nie biorą udziału w zabawie i oczywiście liczy się tutaj regulaminowy czas gry. Wczorajszy kupon, dwie przestrzelone propozycje, tylko Rumunia mi weszła i już tutaj wam zdradzę, że dzisiaj również zaglądam jeszcze raz do Rumunii. Statystyki, no i myślę, że możemy lecieć. Spójrzmy, co tam na dzisiaj wybrałem. Na dzisiaj będzie dubelek. Dubelek, wiem, że dzisiaj jest troszkę lepszy dzień niż wczoraj. Dużo fajnych meczów, no ale będzie dubel. Ja tu już mam w ulubionych to powybierane, ale zaczniemy sobie chronologicznie, czyli Puchar Turcji, Ankara Guczu z Fenerbahce, prosta sprawa. Gram tutaj na Fenerbahce, jest to oczywiście ćwierćfinał już Pucharu. No i Fenerbahce razem z Galatasaray są tutaj również głównymi faworytami do zgarnięcia tego trofeum. Jak wiadomo, Fenerbahce, szeroka kadra, mogą tutaj sobie odpowiednio rotować, a i tak mają z przodu powera. Ankara Guczu gdzieś tutaj musi uważać, żeby nie pogubić swojej bezpiecznej pozycji w, w lidze. Na ten moment tylko jeden punkt przewagi nad strefą spadkową, także no, na pewno tu się zepną na Fenerbahce, bo wiadomo jak to jest, ale to i tak. I tak mi się wydaje, że po prostu Fenerbahce, e, czyli goście tego spotkania, będą poza zasięgiem. No i Rumunia. Rumunia, po raz kolejny tutaj zaglądam e, do tej ligi. Otelul z Cluj e, i stawiam tutaj na powyżej półtora gola e, Cluj po kursie jeden siedemdziesiąt pięć. Z tego co wyczytałem, najprawdopodobniej e, gospodarze mają spore problemy w defensywie. E, ponoć czterech e, podstawowych obrońców nie będzie tutaj dostępnych. Bramkarz to również trzeci wybór e, trenera na ten mecz ma tutaj być, także spore problemy, jeśli chodzi o formacje e, obronne. No a tutaj Cluj, jakby nie patrzeć, cały czas walczy o e, mistrzostwo razem z F C S B. Co prawda dziesięć punktów straty, no ale wicemistrzostwo, wicemistrzostwo powiedzmy sobie tak szczerze, jest tutaj w zasięgu. No i trzeba po prostu takie mecze jak ten, gdzie rywale są mocno osłabieni, wygrywać. Tak to wygląda na dzisiaj. No miałem to zagrać właśnie. <laughs> Jeszcze trzeba zagrać. Za pięć dyszek. Celuję dzisiaj w sześć dyszek, mocny sześć dyszek profitu. Klikam zagraj. Kursy się nie zmieniły, zagrane. Dziękuję pięknie, że ze mną byliście. Udanego wtorku i samych dzisiaj wygranych życzę. Jutro, jak zawsze, widzimy się rano. Siemano!